Cześć Wam wszystkim, z tej strony mówią do Was Patryk Burchard i witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Kaganek Oświaty na kanale BioTechTV.
I Waldek Lipiński.
I dziś opowiem Wam o ospie wietrznej oraz o chyba jednym z największych debilizmów ostatnich czasów, czyli o ospa party.
Coraz częściej słyszymy o rodzicach, którzy decydują się wysyłać swoje pociechy na tak zwane ospa party. Ostatnio półtoraroczne dziecko zmarło w wyniku powikłań po ospie wietrznej, której nabawiło się najpewniej na właśnie takiej zabawie.
Czym jest ospa party? W skrócie, jest to przyjęcie dla dzieci, z których jedno jest chore na ospę wietrzną. Zdrowe dzieci bawią się z nim na polecenie rodziców, którzy chcą, by ich własne zakaziło się wirusem i przechorowało chorobę w młodym wieku, nabywając tym samym naturalnej odporności.
Niestety ospa wietrzna tylko wydaje się być niegroźną chorobą, której jedyną niedogodnością są swędzące krosty, których rozdrapywanie może pozostawić blizny. Lekarze pediatrzy starają się uświadomić rodziców o groźnych powikłaniach ospy wietrznej.
Zanim powiemy Wam o powikłaniach ospy wietrznej, warto byłoby wiedzieć więcej o samej chorobie. Ospa wietrzna przenoszona jest przez wirusa znanego jako varicella zoster virus, czyli wirusa ospy wietrznej i półpaśca. Przenosi się on drogą kropelkową i przez kontakt bezpośredni.
Kontakt z wirusem prowadzi do ogólnego zakażenia organizmu. Sama choroba charakteryzuje się gorączką, ogólnym słabszym samopoczuciem i występowaniem charakterystycznych wykwitów, czyli krost, które wszyscy znamy.
Przejście choroby rzeczywiście daje odporność na ospę wietrzną, ale nie znaczy to, że pozbyliśmy się wirusa raz na zawsze. Po przebyciu choroby lokuje się on w nerwach i przechodzi do fazy utajonej. O ile osoba, która w przeszłości przeszła ospę wietrzną, już więcej na nią nie zachoruje, o tyle w przyszłości może ona zachorować na półpaśca.
A co do ospa party i możliwych powikłań po ospie wietrznej? Ospa wietrzna może doprowadzić do zapalenia ucha środkowego, płuc, a nawet mózgu. Najczęstszym jednak powikłaniem po ospie wietrznej jest wtórne zakażenie zmian skórnych, które prowadzi do powstania blizn.
U małych dzieci powikłania te mogą doprowadzić do śmierci. Pytanie zatem, jak najbezpieczniej nabyć odporność na ospę wietrzną? Odpowiedź: zaszczepić się. Tak, istnieje bowiem szczepionka przeciwko wirusowi ospy wietrznej i w żadnym wypadku nie jest szkodliwa.
Ale o rzekomej szkodliwości szczepionek opowiemy w innym odcinku.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału i zapraszamy do odwiedzenia naszego profilu na Facebooku.
A jeżeli macie do nas jakieś pytanie lub jest temat, o którym chcielibyście, żebyśmy zrobili odcinek, piszcie.
My się zaś z Wami żegnamy.
Do zobaczenia za tydzień.